Witajcie, moi kochani. Na ostatniej prostej kampanii prezydenckiej ciągle wychodzą na jaw kolejne afery związane z kandydatami dwóch największych partii duopolu. Sławomir Mentzen zamieścił ostatnio w swoich mediach społecznościowych krytykę jednego z nich, Rafała Trzaskowskiego, który był wspierany przez ludzi z kręgu Platformy Obywatelskiej nielegalnymi kampaniami w mediach społecznościowych, które udostępniali potem ministrowie z rządu Donalda Tuska. Za krytykę tej afery Platforma chce go teraz pozywać. Zobaczcie, co takiego powiedział Sławomir Mentzen, że chcą mu teraz zamknąć usta.
Na pewno już widzieliście reklamy, które w internecie, udając reklamy profrekwencyjne, tak naprawdę atakują mnie, Karola Nawrockiego i wspierają Rafała Trzaskowskiego. Wczoraj N A S K stwierdził, że jest to kampania dezinformacyjna prowadzona z zagranicy, która ma tak naprawdę zaszkodzić, uwaga, Rafałowi Trzaskowskiemu. A dzisiaj dziennikarze Wirtualnej Polski doszli do tego, że za tą kampanią stoją ludzie związani z Platformą Obywatelską, czyli ludzie związani z Platformą Obywatelską nagrywają reklamy, które z pominięciem naszych przepisów dotyczących finansowania kampanii wyborczych, czyli zupełnie nielegalnie, atakują konkurentów Rafała Trzaskowskiego, wspierają Rafała Trzaskowskiego i cała Platforma, przychylne jej media oraz N A S K twierdzą, że to jest robota wymierzona w Rafała Trzaskowskiego. Nie wiem, jak można tak traktować ludzi jak kompletnych idiotów.
Informację o pozwaniu Sławomira Mentzena ujawnił sam szef kancelarii premiera Jan Grabiec. Jeden z najbliższych współpracowników Donalda Tuska napisał w mediach społecznościowych: Platforma Obywatelska składa pozew w związku z naruszeniem naszych dóbr osobistych przez Sławomira Mentzena. Kampania wyborcza nie może usprawiedliwiać rzucania fałszywych oskarżeń. P O od dwudziestu jeden lat uczestniczy w kampaniach wyborczych i nigdy P K W nie stwierdziła naszych nielegalnych działań, choć wielu działającym w Polsce partiom się to przytrafiło. P O współpracuje ze służbami w celu pełnego wyjaśnienia tej absurdalnej prowokacji. Mocno skomentował całą sprawę Przemysław Wipler w programie W P Tweet. Stwierdził, że Platforma chce zamknąć usta Sławomirowi Mentzenowi, a nie ustalić prawdę czy wymusić na nim sprostowanie jej. Wszystko przez to, że to, o co chce pozywać Mentzena, nie może zostać rozstrzygnięte w trybie wyborczym.
Tym polega cały ten manewr i ten ruch, że Platforma Obywatelska powiedziała, że porwie, pozwie o naruszenie tryb dóbr, dóbr osobistych, to znaczy, że nie chciała pozywać Sławomira Mentzena w trybie wyborczym, bo tu mielibyśmy właśnie w dwa dni wyrok.
A, czyli nie mamy trybu wyborczego, czyli to jest taki pozew, normalny pozew poza trybem wyborczym.
Oni dokładnie, dokładnie, panie redaktorze, to jest taki pozew, żeby tylko się nie rozstrzygnął w kampanii. Nie ma pozwów o naruszenie dóbr osobistych w trybie wyborczym. W trybie wyborczym można uzyskiwać sprostowanie, można inne reakcje uzyskiwać. To, co powiedział pan Grabiec, rzecznik rządu, to powiedział: słuchajcie, my e, tego nie zrobiliśmy i pozwiemy, ale Bóg wie kiedy i Bóg wie kiedy sąd to rozstrzygnie. E, gdyby realnie uważali, że Sławomir Mentzen e, powiedział nieprawdę, czy zrobił cokolwiek nie tak, no to byłby pozew sztabu Rafała Trzaskowskiego, który właśnie dzisiaj byłby rozstrzygnięty albo w najbliższych dniach, bo Rafał Trzaskowski jest pra- no bardzo prawdopodobne, że w tej drugiej turze będzie. Byłbym bardzo zdziwiony, gdyby go w drugiej turze nie było.
Całą aferę skomentowała również w mediach społecznościowych europoseł Konfederacji Ewa Zajączkowska-Hernik, która zaapelowała do swoich wyborców o to, by afera Trzaskowskiego, o której milczą media rządowe, dotarła do jak największej liczby ludzi. Ewa Zajączkowska napisała: Kochani, proszę o wielką mobilizację i udostępnianie. Mamy do czynienia z największym skandalem w historii polskich wyborów. Na jaw wyszło, że kampania Trzaskowskiego jest nielegalnie finansowana za pomocą fundacji Akcja Demokracja, która jest powiązana z P O. W wyniku ustaleń Wirtualnej Polski widzimy, że doszło do bezprawnej ingerencji w wybory w Polsce, za czym stoi Akcja Demokracja i jej prezes Jakub Kocjan, który jeszcze kilka tygodni temu pełnił funkcję asystenta posłanki K O, a swego czasu otrzymał nagrodę od prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego. Za czterysta tysięcy złotych niewiadomego pochodzenia wykupiono reklamy wspierające Rafała Trzaskowskiego i atakujące konkurencję, między innymi Sławomira Mentzena. To więcej niż wydały komitety Nawrockiego i Trzaskowskiego razem wzięte. Szok. Jakby tego było mało, państwowy N A S K, który miał wyłapywać dezinformacje w sieci, sam dezinformował społeczeństwo w tej sprawie i niedawno sami chwalili się spotkaniem z udziałem, a jakże, prezesa Akcji Demokracja. To się w głowie nie mieści. Wiele rzeczy już widzieliśmy w wykonaniu tych zdeprawowanych i skompromitowanych peowców, ale tak szeroko zakrojonej akcji nielegalnej ingerencji w proces wyborczy z wykorzystaniem zapewne też środków z zagranicy, Akcja Demokracja ściśle współpracuje z zagraniczną firmą Estratos, jeszcze nie było. Dlatego apeluję do wszystkich, którzy rozważali głos na Trzaskowskiego, spójrzcie, co jego środowisko wyrabia i jak depczą wszelkie zasady prawa.
Obok uczciwości oni nawet nie stali. Dla nich nie liczy się obywatel, tylko władza, bez względu na wszystko. Oni muszą zostać rozliczeni, muszą ponieść za to odpowiedzialność. osiemnastego maja trzeba pokazać im czerwoną kartkę. osiemnastego maja głosujemy na Sławomira Mentzena, bo czas osuszyć to bagno i zmienić Polskę na lepsze. Ale nawet Szymon Hołownia atakował ludzi z Platformy, którzy prawdopodobnie korzystali z tej nielegalnej promocji i teraz próbują zatuszować tą sprawę z użyciem usłużnych dziennikarzy, którzy uparcie milczą na ten temat. Marszałek Sejmu napisał na przykład: polskiego prezydenta wybierają Polacy. Zagraniczna ingerencja w nasz wybór jest tak samo niedopuszczalna, gdy pochodzi z Austrii, Węgier i znanych N G O, jak gdy pochodzi z Rosji i Chin. Karty na stół, sztabie kandydata P O. Na szali jest uczciwość wyborów i uwaga pisowskich sędziów, którzy czyhają na preteksty, by unieważnić wybory. W innym wpisie z kolei apelował o oddanie głosu na niego, a afera Trzaskowskiego ma być jednym z powodów, dla których wyborcy powinni to zrobić. Hołownia napisał: zmiana sama się nie zrobi, a zasady same się nie naprawią. Afera reklamowa jasno pokazuje, że dość już zamian i świętych krów. Dlatego wybór w tę niedzielę jest niezwykle istotny. Będzie dobrze? Wszystko w waszych rękach. Proszę o wasz głos. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. Zapraszamy też do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.